Łączy ich pasja do motocykli i pomocy chorym dzieciom. Około 200 motocyklistów z całego regionu ze swoim mikołajowym darem zjawiło się dziś przed szpitalem imienia doktora Jurasza w Bydgoszczy. 43 tysiące złotych to pieniądze, które zebrali na leczenie dzieci z chorobami onkologicznymi.
Jesteśmy dumni, że mogliśmy pomóc, bo prawda jest taka, że jednak te dzieciaczki no, zasługują na to. Zasługują, tym bardziej, że w tak młodym wieku takie nieszczęście już je spotkało.
Ryk silników i kolorowe stroje motocyklistów przebranych za Mikołajów to niecodzienny widok przed szpitalem uniwersyteckim. Ale cel był szczytny. Pomoc klinice pediatrii, hematologii i onkologii i uśmiech chorych dzieci. Symboliczny czek na kwotę 43 tysięcy złotych trafił właśnie na ich ręce i ordynatora kliniki. Zbiórkę pieniędzy motocykliści z regionu prowadzili już od miesiąca w marketach, a także dziś na bydgoskim Starym Rynku. Za zebrane pieniądze zakupiony zostanie sprzęt dla kliniki, m.in. specjalne pompy do podawania dzieciom chemii i globulin odpornościowych w chorobach nowotworowych. Akcję Motomikołaje motocykliści z regionu zorganizowali już po raz trzeci.